Lute to chyba moje największe rozczarowanie drugiego sezonu Hazbin Hotel. Nie zrozumcie mnie źle, świetnie bawiłem się podczas oglądania drugiego sezonu i uważam, że jest naprawdę udany, jednak ma on również swoje minusy, jak zrobienie z Charlie kompletnego debila, który co chwilę podejmuje oczywiste złe decyzje. Innym minusem jest właśnie postać Lute, po której spodziewałem się, że pokaże znacznie więcej, ale zanim rozwinę swoją wypowiedź, zostaw lajka, suba i podbicie, jeśli podobają Ci się moje filmy, a ja przechodzę do konkretu. Długo przed premierą drugiego sezonu było wiadomo, że główne skrzypce będą tu grali Viz, a dokładniej Vox. W związku z tym nie oczekiwałem od Lute nie wiadomo czego, ponieważ logiczne, że musiała zrobić miejsce wspomnianym włodarzom. Jednak zapowiedzi pozwalały mi oczekiwać, że Lute też gdzieś z boku pokaże pazury i stanie się poboczną antagonistką, kimś, kto będzie chciał pomścić swoją utraconą rękę oraz śmierć Adama, nawet kosztem buntu przeciwko przełożonym, jeśli ci zaprzestaną kolejnych eksterminacji. Lute miała swoje momenty w trailerach, przykładowo pojawiła się w nich ta scena, która ostatecznie okazała się fragmentem piosenki Sery, która wizualizowała sobie okrucieństwo eksterminacji, na które zezwoliła, jednak bez kontekstu ten fragment mocno pobudzał wyobraźnię. Moja pierwsza myśl była taka, że będzie to część jakiejś potyczki między Lute a głównymi bohaterami, tym bardziej, że Lute posiada tutaj protezę ręki, którą straciła w finale pierwszego sezonu, więc wyglądało to jak scena dziejąca się w rzeczywistości. Co więcej, jeszcze przed premierą w ramach promocji została wydana piosenka Gravity, w której Lute ubolewa nad śmiercią Adama i śpiewa o chęci zemsty na Charlie i twierdzi, że tylko zdrajca zawarłby pokój. To sprawiło, że sądziłem, iż skoro wokół Lute tworzony jest taki hype, to niemal na pewno spróbuje ona gdzieś z boku dogryźć głównym bohaterom, odegra istotną rolę, gdy niebo będzie chciało załatwiać sprawy pokojowo, a Vox i reszta Viz będą realizować swój plan. Ostatecznie jednak mocno się na tej anielicy zawiodłem. Bo co dostałem? Drugi odcinek to moim zdaniem pierwszy i zarazem ostatni dobry epizod dla Lute w drugim sezonie. Dosłownie robiła w nim to, czego mniej więcej się po niej spodziewałem po trailerach, kiedy wszystkie ważne postacie w niebie po zobaczeniu Penczysa zaakceptowały, że odkupienie jest możliwe, a Sera postanowiła zaprzestać eksterminacji, Lute nadal była tą, która opowiadała się za starym porządkiem. Była zazdrosna o to, że Abel przejął rolę przywódcy armii i chciała zemścić się za Adama, a halucynacja z jego udziałem tylko dodatkowo ją do tego napędzała. Lute nawet gdy dostała opierdziel od Sery za pogróżki wobec Lilith, nie przeszkodziło jej to w zaśpiewaniu piosenki Gravity, o której już wspomniałem. To właśnie ona sprawiła, że aż do samego finału miałem w głowie myśl, że Lute zbuntuje się i spróbuje zaatakować hotel na własną rękę.
Niestety w pozostałych odcinkach Lute podsumowałbym krótko, głównie stała albo siedziała z boku jak obrażone dziecko, któremu mama nie chciała kupić chipsów i choć w finale ostatecznie Lute nie posłuchała poleceń Sery, bo stoczyła walkę z Vaggie w momencie, gdy miała zejść z Ablem do piekła jedynie po to, by zabrać Emily w bezpieczne miejsce, wręcz naraziła Emily na niebezpieczeństwo, uniemożliwiając głównym bohaterom powstrzymanie wybuchu lasera w Voxteku, to samo starcie, nawet jeśli dzięki niemu dostaliśmy fantastyczną solówkę Abla, wypada słabo. Oczekiwałem tu czegoś na wzór pojedynku Lute i Vaggie z pierwszego sezonu, która była brutalna, wzbudzała emocje, widać było w niej, że te kobiety darzą się nienawiścią, a teraz w drugim sezonie Lute miała jeszcze bardziej powody do nienawiści, bo to pośrednio przez Vaggie straciła rękę, a przez jedną ze przyjaciółek Vaggie, Adama, więc szkoda, że dostaliśmy kilka wymian ciosów zrobionych na siłę wyłącznie po to, żeby Abel mógł pokazać jaja. Lute w drugim sezonie porównałbym do małego pieska, który przez cały czas szczekał z boku, a gdy doszło co do czego, uciekł do budy, gdy tylko Abel tupnął nogą. Wiem, że Vivienne Medrano w jednym z wywiadów zasugerowała, iż Lute odpali w przyszłości, gdyż nazwała ją śpiącym złoczyńcą tykającą bombą, która jest nieustannie ograniczana, więc myślę, że w trzecim lub czwartym sezonie pokaże więcej. Tylko w takim razie rodzi się pytanie, po cholerę budowany był cały ten hype na Lute już na drugi sezon. Uważam, że choć uwielbiam drugi sezon Hazbin Hotel, to ma on jeden poważny problem. Otóż w 8 odcinkach trwających średnio po około 28 minut próbowano upchnąć za dużo kontentu, przez to niektóre wątki nie miały szansy odpowiednio się rozwinąć, a postać Lute jest tego najlepszym przykładem. Napisz, co sądzisz o Lute w drugim sezonie i zostaw lajka z subem.
You don't deserve your dad's crown.
I know there's no stopping it now.